To już się kameruje. Proszę Państwa, dzisiaj duży DL. Nie, jednak to jest mały DL. A nie, jednak jest to średni DL. Przed Wami V-Strom 800. Czy na pewno powinien się nazywać V-Strom, skoro już nie jest V? Ciężko powiedzieć. Legenda to legenda. Kontynuujemy. Zapraszamy do prezentacji. A teraz już całkiem na poważnie. Witamy na kanale Moto Talks. Ja mam na imię Andrzej, a przed Wami średni V-Strom, czyli Suzuki 800 DL w wersji DE. Co to za konstrukcja w ogóle? Tak jak wspomniałem na naszej głupiej wstawce, mamy tutaj pierwszy raz silnik rzędowy dwucylindrowy. Suzuki odchodzi od swojej legendarnej V-ki, więc tak naprawdę powinien być R-Strom, a nie R2 Strom, a nie V-Strom, ale oczywiście, tak jak wspomniałem, legenda to legenda. Ta maszyna jest znana i kochana przez motocyklistów na całym świecie, więc Suzuki nie odejdzie od swojej najlepszej nazwy i najbardziej typowo sprzedającej się maszyny w swojej ofercie, więc kontynuują. A koncepcja jest identyczna, czyli motocykl uniwersalny z nastawieniem na motocykl ADV, czyli motocykl, który akurat w tej wersji miałby być kierunkowany do użytkowania uniwersalnego, asfaltowego i lekko terenowego. Dlaczego lekko terenowego? Ponieważ oczywiście mamy tutaj bardzo dobre zawieszenie, które pozwala tym motocyklem bardzo dobrze się bawić w terenie, skakać. To zawieszenie pracuje bardzo dobrze, jest w pełni regulowane i tutaj mamy aż 220 mm skoku z przodu i z tyłu, czyli są to skoki dużo większe niż w każdym Suzuki. Żaden V-Strom takiego skoku zawieszenia nie miał i są to też skoki zawieszeń lepsze niż na przykład w Yamasze Tenerze. Więc tutaj jeżeli komuś w Tenerze brakuje zawieszenia, no to V-Strom pojawia się voila ze świetnym zawiasem. Jest to oczywiście Showa z przodu i z tyłu z pełną regulacją, więc tutaj ten motocykl pod tym względem może się nadawać do jazdy ADV. Co dalej? Mamy tutaj szprychowane koła. Szprychowane koła, przednie koło to jest 21 cali, więc oczywiście do motocykli ADV jak najbardziej pasuje. Tu natomiast pojawiło się pewne dziwactwo, czyli opona szosowa 17-calowa. Więc taki troszeczkę kompromis między jazdą terenową i wybieraniem tych nierówności, przejeżdżaniem przez dziury na dużym kole. Natomiast tylne koło, które ma chyba lepiej sprawdzać się na asfalcie i ma łatwiej pozwalać temu motocyklowi zachowywać się w ciasnych zakrętach, w przerzucaniu z zakrętu w zakręt, ale na pewno będą to gorsze cechy terenowe, więc jest to takie, powiedzmy, rozwiązanie pół na pół. Idąc dalej, mamy tutaj, no jakby koncept Suzuki polega na tym, aby firma dobrze zarabiała, fajnie sprzedawała swoje produkty, muszą też zrobić produkt w miarę tani, więc podobnie jak Yamaha, Suzuki poszła i Honda, Suzuki poszła w tym stylu, że jeden silnik do paru motocykli. Jedna rama również do paru motocykli. Mamy tutaj ramę stalową, Podobną jak w 8S i w 8R, no i też ten sam silnik, rzędowa dwójka o wykorbieniu 270 stopni, czyli jest to ten taki crossplane, który chodzi świetnie. Ta maszyna na pewno zachowuje się rewelacyjnie i silnik to jest najlepszy element tego motocykla. Tutaj, gdyby ten motocykl pojawił się w trochę innych czasach, chwilę przed Tenerą 700, spokojnie byłby liderem na rynku sprzedaży motocykli średniego ADV, bo nie nazwiemy tutaj tego motocykla lekkiego ADV. Natomiast troszeczkę Suzuki spóźniło się ze swoim silnikiem, bo silnik o pojemności 776 cm3 generuje moc 84 konie mechaniczne, ale reakcja na gaz tego motocykla jest genialna. Ten motocykl nie ma czkawki właściwie w żadnych obrotach, ciągnie od samego dołu bardzo mocno, podobnie jak CP2 w Tenerze. Według mnie zachowuje się lepiej niż silnik w Hornecie, który mimo swojej wysokiej mocy, okolice tam 94 koni, tak jak to powiedział Exus Łowców Niewygód, ten silnik generuje taką moc, wydaje się, że jest tej mocy więcej niż na papierze, a w przypadku Hondy wydaje się, że tej mocy jest mniej niż na papierze, więc tutaj na pewno najlepszym punktem tego motocykla to jest właśnie silnik. No dobra, ale no ten silnik do tego stylu pasuje idealnie. Zostawiamy silnik, idziemy dalej. Co do całej koncepcji tego motocykla. Dlaczego to ADV to takie pół na pół? Ponieważ mamy tutaj dalej 230 kg. Co prawda 230 kg z pełnym zbiornikiem paliwa, a tego paliwa wchodzi tutaj 20 litrów, więc całkiem sporo. Natomiast jest to motocykl, który mimo wszystko przy pełnym załadowaniu w paliwo no będzie troszkę jednak toporny i jazda w terenie nie będzie tutaj w jakoś specjalny sposób komfortowa. Tutaj jest taki dziwny układ, że ten zbiornik jest dość wysoko, czyli tak jak nawet zobaczycie sobie, on kończy się nad półkami, czyli ta jakby rozłożenie tej masy będzie jednak mimo wszystko dość wysoko. Natomiast motocykl jest zaskakująco skrętny i zaskakująco poręczny. Zwróćcie sobie uwagę na maksymalny kąt skrętu kierownicy. No tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo duży zakres, czyli użytkownicy z dobrymi umiejętnościami jeździeckimi spokojnie mogą tym motocyklem w ciasnych miejscach zawracać i to bardzo, bardzo pomaga w manewrowaniu, więc jest to na pewno bardzo duży plus dla Suzuki za tą właśnie skrętność. Kierownica jest bardzo szeroka. Jest to oczywiście fat bar, czyli szeroka na środku, zwężająca się na zewnątrz i naprawdę może przy jeździe asfaltowej, gdzieś dalszej jeździe, faktycznie czuć, że ta kierownica jest szeroka i my też musimy te ręce trzymać szeroko, natomiast przy jeździe w terenie, no to bardzo, bardzo pomaga w poręczności tego motocykla. Oczywiście nie może w tego typu motocykli zabraknąć elektroniki i zabraknąć dodatków, które musi posiadać aktualnie nowoczesny motocykl. Tutaj Suzuki ma bardzo dużo, choć oczywiście paru rzeczy zabrakło. Mamy tutaj bardzo fajny wyświetlacz.
Przede wszystkim wyświetlacz bardzo, bardzo prosty. To jest wyświetlacz znany i lubiany z motocykli Suzuki. Jest to maszyna praktycznie ten sam styl w każdym motocyklu Suzuki. Jest to dobre, bo nie pomylimy jakby funkcjonalności. I oczywiście, jeżeli chodzi o moc, mamy sobie trzy tryby jazdy i jest to odczuwalne. Ta dynamika się naprawdę zmienia. Ten tryb C to jest taki tryb deszczowy, tryb B to jest taka średnia, jakby pełna moc z lekko opóźnioną reakcją przepustnicy i wtedy maszyna jest bardzo przewidywalna, bardzo łatwa do kontrolowania. Natomiast tu mamy pełną moc i oczywiście tą pełną reakcję na gaz. I to dla użytkowników bardziej wymagających, dla użytkowników, którzy potrafią w terenie lub na asfalcie jeździć dynamicznie, szybko i w pełni maszyny wykorzystywać. Jeżeli chodzi o ABS, to tutaj oczywiście też, tak jak w przypadku DL-a 1050, mamy możliwość zmiany tego ABS-u, wyłączenia go w jakiś tam sposób, o jedyneczka, lub możemy go całkowicie wyłączyć, czyli całkowicie wyłączony ABS na tylne koło. Teraz możemy sobie tylnym kołem pozarzucać, ABS na przednie koło cały czas działa. Dwa tryby ABS-u oraz wyłączenia na przednie koło, ale tutaj w kontroli trakcji pojawiają nam się trzy tryby jazdy oraz tryb gravel. Tryb gravel to jest tryb do jazdy, gravel czyli żwir. To jest tryb do jazdy po piasku, tryb, który pozwala nam na lekkie kontrolowane uślizgi tylnego koła, tak żebyśmy mogli sobie tym motocyklem troszkę pozarzucać tyłkiem i on reaguje na nierówności, czyli komputer wyczuwa tutaj to, że jedziemy na nierównym terenie i pozwala nam tą kontrolą trakcji troszeczkę nam pozwala na uślizg tylnego koła, tak żeby ta jazda była kontrolowana, ale oczywiście nie za dużo, aby nie przesadzić. Więc tutaj oczywiście ten tryb gravel się pojawił. Jest to oczywiście tryb, który raczej jest dedykowany do motocykli ADV, które są do jazdy w terenie. Wyłączenia kontroli trakcji, kontrola trakcji asfaltowa i kontrola trakcji bardzo mniej lub bardziej czuła na asfalt, czyli bardziej na deszcz. Każdy z tych trybów obsługujemy praktycznie jednym wciśnięciem podczas jazdy i to jest super łatwe i super proste, bardzo, bardzo intuicyjne. Oczywiście wszystkie parametry, czyli temperatura powietrza, temperatura cieczy chłodzącej i wszystkie rzeczy, które tutaj na wyświetlaczu musimy mieć, ale nie za dużo. Czego tutaj nie ma? Nie ma tutaj na przykład tempomatu. Więc jakby motocykl taki travelowy, no nie do końca, bo ten tempomat jednak się sprawdza. Troszkę szkoda, że tego nie ma, ale to też miała być maszyna, która miała być relatywnie tania i relatywnie jakby dostępna dla każdego, więc te wszystkie dodatki tą cenę po prostu podnoszą. Z rzeczy, które tutaj są w standardzie, to oczywiście quick shifter, który jest w górę i w dół. Bardzo fajnie to działa. Fajnie, że Suzuki zatroszczyło się o takie rzeczy jak osłonka tego elementu najbardziej newralgicznego, czyli gdzieś tu przy wysprzęgliku mamy plastikową osłonkę, która chroni w terenie. Tutaj przednia zębatka też jest zakamuflowana taką plastikową osłoną. W standardzie mamy oczywiście osłonę spodu, plastikową albo plastikowa, więc bardziej chroni przed błotem i lekkimi kamyczkami niż przed jakimiś dużymi elementami, ale jest. Ta część ramy jest elementem odkręcanym, więc w razie jakiegoś dzwona możemy sobie to wymienić i nie jest to część ramy, którą wymieniać musimy. Podobnie ten panel jest również wymieniany. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ przy jeździe w butach terenowych, no to są jednak elementy, które porysują się tak czy siak, więc oczywiście to możemy sobie wymienić. Jeżeli ktoś mocno to zajedzie butami, to ten plastik jest do wymiany. Subframe jest przykręcany, nie jest to stały element ramy, więc jego też można oczywiście wymienić. Słuchajcie, co tutaj dalej w tym motocyklu? No kanapa, która nie jest jakoś tam specjalnie w stylu enduro, więc ona jest bardziej pod turystykę. Nie jest tak jak w Tenerze płaska i wyglądająca jak w motocyklach crossowych. Sporo miejsca dla pasażera, co jest rzadkością w tego typu motocyklach. Duże uchwyty dla pasażera, ale te uchwyty oczywiście też sprawdzają się przy jeździe w terenie gdzieś, jak maszyna nam wpadnie, nie wiem, w błoto i mamy dodatkową po prostu rączkę, aby ten motocykl gdzieś przerzucić, nadrzucić, wyciągnąć, więc ten element też fajnie, że Suzuki dorzuciło, że jest on w standardzie. Oczywiście LEDowe światła z przodu, LEDowe światła z tyłu, kierunkowskazy LEDowe. Jeżeli chodzi o przednią lampę, LEDowa lampa, która, jak to Suzuki lubi, zastosowana jest również w innych motocyklach. Zastosowana jest czy w GX-ie, czy w wersji GT, czy w S1000, GSX S1000, czyli jeden element, tak samo w 8R i w 8S. Jeden element zastosowany do wielu motocykli, tak jak w przypadku silnika, to co teraz się po prostu na rynku najbardziej opłaca. Jeżeli chodzi o wizualne aspekty tego motocykla, też ma nawiązywać do swojego protoplasty, czyli do DR Biga, motocykla Adventure, prawdziwej DR-ki, która naprawdę w terenie bardzo dobrze sobie radziła. I ten pociągnięty przód nawiązuje. Oczywiście ten dziób taki wystający, więc to wszystko fajnie się komponuje. Natomiast czy ten motocykl jest terenowy? Po prostu widać, że Suzuki nigdy jakby nie miało takiego terenowego DNA. Oni nie wystawiają swoich motocykli w rajdach Dakar. Nie są to motocykle wybitnie sportowe terenowo, dlatego ich motocykle też będą raczej poprawne niż jakoś wyjątkowe. Choć uważam, że ten motocykl to jest to najbardziej terenowe i najbardziej ADV Suzuki, jakie kiedykolwiek powstało. Głównie przez świetny silnik, ale również przez dobre zawieszenie. Czy on wizualnie jest ładny?
No, jakby tutaj można by się kłócić, niby do tej DR-ki nawiązuje, ale ta przednia lampa, no chyba ten V-Strom 1000 bardziej nawiązuje do DR-ki niż właśnie to, co tutaj się wydarzyło. Do tego można się bardzo szybko przyzwyczaić. A co jest jeszcze takim według mnie minusem, no to ta imitacja szyby. Jest to po prostu owiewka, która w jakiś sposób ma zrzucać powietrze, nie wiem, z brzucha na tors. No nie chroni to w żaden sposób przed wiatrem. No, natomiast jakby też nie był taki zamysł, jeżdżąc w terenie nie jeździmy z dużymi prędkościami, więc no Suzuki jakby zastosowało tutaj bardzo, bardzo proste rozwiązanie, pewnie do takich celów, że no, trochę to wygląda, jakby projektowali motocykl, projektowali motocykl, a tutaj im się skończyły pomysły i po prostu wstawili rurkę i dokręcili na 4 śruby szybę. Prawdopodobnie, no, jeżeli ktoś chce modernizować, to sobie to przerobi według własnego uznania. Natomiast tutaj faktycznie ta ochrona przed wiatrem jest dość nikła. Ten kolor w tym roku, czyli 2025, kolor biały ze złotymi lagami, uważam, że bardzo, bardzo udany. I uwaga, ten motocykl, czyli DL800DE V-Strom, jest to najlepiej sprzedający się motocykl Suzuki w ich ofercie. Na pewno bardzo dumnie wszedł na ten fotel lidera zaraz po DL-u 650, po tym małym V-Stromie i cały czas na rynku sprzedaje się dobrze. Nie powiem, że jakoś wybitnie dobrze, no na pewno nie przeskoczy w ilościach sprzedaży Tenery, ale na pewno jeżeli chodzi o motocykl Suzuki, jest to top i uważam, że z całym jakby szacunkiem taki może być, bo temu motocyklowi niczego nie brakuje. Ten motocykl jest świetny pod względem używania w lekkim terenie, jest dobry dla użytkowników początkujących, ale takich dla już troszkę bardziej zaawansowanych. Oferuje lepszy zawias niż Tenera, oferuje lepszą elektronikę niż niejeden motocykl, ale nie przekombinowaną, więc jest to maszyna, która ma bardzo wiele poprawnych cech. Natomiast oczywiście tym motocyklem trzeba się przejechać, ten motocykl trzeba sprawdzić i ten motocykl trzeba spróbować w lekkim terenie, aby się z nim zaprzyjaźnić. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o DL-a, to wydaje mi się, że to tyle. Ten model jest już od 3 lat na rynku, od 2000, przepraszam, od 2 lat, od 2023 roku, czyli trzeci sezon. Czy Suzuki wprowadzi jakieś zmiany? Jest to możliwe, ponieważ no, taki cykl mniej więcej się pojawia te 3-4 lata pojazdu na rynku i pewne zmiany są wprowadzane, choć oczywiście tej maszynie niczego nie brakuje.
Teraz, jeżeli dotrwaliście do końca, no to oczywiście zostawiajcie suby, klikajcie dzwoneczek i zostawiajcie komentarze. A jeżeli szukacie swojej wymarzonej maszyny, to zachęcamy do pozostawienia swoich danych w formularzu w opisie filmu. Dziękujemy, że oglądacie nasze filmy, dziękujemy, że subskrybujecie. Przepraszamy za błędy językowe, za przejęzyczenia, ale jak widzicie, staramy się cisnąć filmy jednym ujęciem, tak żeby były one naturalne, bez żadnej przekombinowanej gadki. Dziękujemy i do następnego.